Hmm. Spora cisza tutaj, bym powiedział. Nie wierzę. Biżuteria. Witajcie na Szukajcie, a znajdziecie. Kolejny weekend, więc kolejne poszukiwania w wodzie. Po ostatnich problemach z moim wykrywaczem, jak mogliście zauważyć na moich, moim poprzednim, ostatnim filmie, okazało się, że problemem była odległość końcówki anteny od odbiornika. Więc teraz postanowiłem zrobić taki patent. Po prostu włożyłem tylko do tego etui antenkę. Mam przy pasku. No i zobaczymy. Na razie wszystko jest ok. Oby tak dalej. No nic, do pierwszego. Pamiętajcie, szukajcie, a znajdziecie. Dobra, wykopane. Hmm, co mamy? pięćdziesiąt groszy. Myk do sakwy. A, zapomniałem dodać, że chodzę na moim zmodyfikowanym programie Park. Na razie z nim sobie trochę pochodzę. Głównym jego założeniem było wycięcie kapsli i zrywek. Zobaczymy, jakie będą efekty. Hmm. Panie Raku, panie Raku, czemu pan już nie żyje? Bidulko. Na razie jest strasznie cicho. Ale cóż, Test, testuję mój program. siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden? Co to może być? Bardzo duży kapsolek. No, ale powiem jedno. Rozwiązanie z tą anteną przy panelu to <laughs> strzał w dziesiątkę. Dziwne dla mnie było to, że poprzednie dwa sezony chodziłem z Deusem jedynką i, i nie miałem takiego problemu. Ten sygnał z ciekawości wykopię, bo na moje to będzie kapselek. No zobaczmy, bo no, już widziałem, także nie myliłem się. I to nowy Heineken Zero.
Nieładnie ludzie. Bardzo nieładnie. Ale muszę powiedzieć, że woda całkiem przyjemna. <laughs> Część dalsza pomostu. Tu oddamy folijkę z mora kąpielisk. Na razie mam pięćdziesiąt groszy. Hmm. Spora cisza tutaj, bym powiedział. O. Tutaj mamy harcząco, skacząco. O, ej, coś tutaj. Czyżby półtap? Taki rywany sygnał. Właśnie sześćdziesiąt jeden, co mam wycięte? Nie wierzę. Biżuteria. Ej. Ale co to jest? Przerwany jakiś. Też tak harczał. Ale czy ma jakieś punce są? dziewięć dwa pięć. Ale jakiś kurna za ładny. Albo go ktoś wypierdolił niedawno. No jest. Jaki ładny srebrny. <laughs> Super. Do fantów. Tego się nie spodziewałem. Dlatego zawsze mówię, szukajcie, a znajdziecie. Ale się ładny dzionek robi. Flauta na jeziorku. Ale był pierdzący ten sygnał, żeby nie to, że nie ma tu żadnych sygnałów, bo jest taka cisza. On w ogóle tego chyba nie wykopał. I tak płytko. Jakoś ten sezon jest dla mnie miłościwy. Oby tak dalej. Cisza jak makiem zasiał. Dobra, wchodzimy w strefę wielkiego śmietnika. Tu jest największy śmietnik. I po to praktycznie tu przyjechałem sprawdzić moje ustawienia na tym śmietniku. Wykopałem to coś. I to coś to jest monetka. No proszę. Dwa złote z P R L. Tu pośród tych wszystkich dziwnych dźwięków coś słychać. No tutaj osiemdziesiąt sześć. Mam jakiegoś moneciksa wielkości pięć groszy.
<laughs> Ładnie ten pierścioneczek tam wygląda. dziesięć groszy z P R L. O, kolejny rak. Co to jest? Grane. Panie raku, pięćdziesiąt groszy. <clears throat> I jeden grosz. Dwa grosze. osiem, dziewięć, osiem, siedem. Ale jest dość głęboki. To nic innego jak pięć groszy. Dobra. Jeden sygnał wykopany. I tym sygnałem są dwie monetki. dziesięć groszy i dziesięć groszy. I jeden grosz. I co teraz? pięćdziesiąt groszy. Co to jest? Sztuciec. <laughs> No nie. pięćdziesiąt groszy. Czy, czyli jednak ciągle zawsze coś jest. Ech, kopnę, ale myślę, że to będzie kapsel. I się pomyliłem. Kurde, jeszcze takie dziesięć złotych P R L-ki tutaj się chowają. To jest aż dziwne.
Dobra, idziemy dalej. Sygnał jak dzwon. No i mamy śrubę od pomostu. <clears throat> Okej, idziemy dalej. Okej. Na dzisiaj koniec. Jeziorko jednak mnie zaskoczyło dzisiaj. Śmieci trochę. Sztuciec jakieś śruby. Dwa kapselki, parę gwoździ, parę zrywek. No i trochę folii aluminiowej. No a z fantów dzisiaj doprawdy całkiem zacnie, że nie wspomnę o biżuterii. No to jest mistrzostwo. Ale świeże. No moje ktoś to wywalił do wody, bo to było zaraz, zaraz na tym. Znaczy nie było głęboko po prostu. Nie powiem, że na powierzchni, bo było pod wodą, ale na powierzchni ziemi. Taki pierścioneczek srebrny. Super. No i paręnaście moniaków wpadło. Także dziękuję jeziorko bardzo. A wy pamiętajcie, szukajcie, a znajdziecie. Myślę, że będzie coraz lepiej. Sezon letni się zaczyna, także oby tak dalej. Programik mój, myślę, że spisał się rewelacyjnie. Postaram się napisać go pod filmem. Możecie próbować, testować, oceniać, podpowiedzieć mi, co jeszcze bym mógł zmodyfikować. Więc na razie to tyle. I do następnego. Pamiętajcie, szukajcie, a znajdziecie. A, i nie zapomnijcie o komentowaniu, subskrypcji, no i kciuka w górę. Do następnego.